Siemaneczko, ziomeczki, a dzisiaj sobie gramy w Minecrafta, tylko że jak widzicie, no, tekstur pack nie należy do najlepszych, bo dzisiaj gramy na tekstur packu 1x1. Tak wylosowaliście na moim Discordzie, którego was bardzo serdecznie zapraszam. No, więc nie wiem, spróbujemy tu dwie gierki pyknąć, nie wiem. To tak dziwnie wygląda. Dobra, lecimy na żółtego. Chodź, chodź, ja się lubię z nim Skybase'a bawić, wiecie? Tylko spyknę sobie. Nie, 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 dobra. Ja to kocham sobie takiego nie, jak? Dertoniby. Tak sobie spyknąć to fajne, o tak. Co to za skrzynka jest? Tak się spytam. Jakby nie wyzywajcie w komentarzach. Za to, że kupiłem żelazny miecz. Chłopie! Nie, nie dolecę tam. Znaczy dolecę, ale się boję. Mam takiego zeza, że nie umiem fireball jumpu robić. Leci! <laughs> Nie, wybij go, wybij. Super. Jeszcze jakiegoś fireballa teraz nie da. To ja tak bym się już na serio wkurzy. Dobra. No to już no. Nie! Boże. Heh. Typie. Dobra. Nie! To jak to? Niemożliwe. Dobra. Próbuję jeszcze jedną gierkę na tym zagrać. Na tym czymś, nie wiem. Spodziewałem się czegoś gorszego. 1 na 1. No nie ma animacji, jak to się niszczy. Nie, jak ja będę zrobił tekstur paka, oczywiście na 100 subów bym zrobił, to było 100 subów lepsze. Jedyne, co mi się podoba, to ten celownik. Aha, nie ma go. Co ja mogłem od niego zarąbać te.
No, mogę sobie od niego zarąbać i te. Dobra, no to... A biały? Dobra. Białego se skropię. Dobra. Do białego bez shifta to polecę. Please, please, dobra, przeżyłeś, ziomuś. Spoko, morda, dobra. Patrzcie na to, good bridge'a. Good bridge'a tutaj robię. <laughs> Nie! Ale żebym się trochę dobudował. Tu widzieliście na moje piękne skillsy. Nie pozdrawiam. To jest taki pikselowy, o Boże święty. Biały, możny, duży. Ile? 3. Jestem, jestem. Chłopie, ale ci... <laughs> Idealnie. A to jest timing? O no chodź, ciebie też skorupam. Co to jest? Co to za hity? Dobra. Potrzebuję takiego czegoś zwanego rafem. Ale ja na to mówię gapa. Dobra. Gapa trzeba schrunać. <laughs> To jak gruszka wygląda. <laughs> Mhm. To ja taktyczne spierdzielanko. Dobra, 4. To lecę! Oh. Kurde. Nie, ale jestem debilem. Nie wiem, czy mam się uzwojdować, czy co. Nie. Nie wyzywajcie. Nie wyzywajcie. Ja tylko żelazny miecz piję. Kuźwa, potrzebuję jeszcze więcej tego. Dobra. Morski. Nie, został mi tylko ten żółty. Czy on tam gdzieś... Dobra, nie wiem, gdzie on jest. Może nawet nie chcę wiedzieć. Aha! Byłem pewien, że jestem tym. Złotym.
Siema kartofel, jak tam cię życie mija? No chodź tu, no chodź tu, kolego, no kolego, no. Lubimy się. Jak on tu przyleci, to ja tam odlecę. Bloków nie ma, czy co? Co to? Nie może. A co rób, co tam chcesz? Coś tak. Ale żem go porobił na IQ, bo widać było, że on go za dużo nie miał. Dajcie takie fajne team, kim jestem? Żółty. Ło, zarąbiście. To co, zielony deduwa? To potrzebuję tylko 12 bloczków. I chłopie deduwa. Ja mam nadal bekę z tego łóżka, co to jest? To mi na łóżko nie przypomina. Weno tam się zajmij. Kim tam masz? Niebieskim, nie mną. Niebieski, pomóż. On się tu dostał? Nie, chyba mu zabrakło czegoś, dobra. Dobra. A se niszcz to. No nie, nie zdążyłam. Cholera. Aby mnie nie rozklepał. Ja go szybko rozklepię. Spocony Maciuś! Spocony Maciuś! To strzała! Maciuś, jesteś panem. Wiem, że jestem głupi i nie kupuję gapa, bo jestem głupi. Dobra, good bridge. <laughs> Wiem, że to nie good bridge, ale tylko to umiem. Bo ja mam taką słabą myszkę, że... No. Nie wiem, czy słyszeliście. Może wam to do mikrofonu dam. No więc u mnie drag rejestruje równe 0 CPS-ów. Fajnie, fajnie. Tak.
Ale i tak. Dobra, nie będę się chwalił, ja nie. A zielony... Nie, niebieski nie żyje. Czerwony żyje. Ale czerwony znowu nie żyje. On się próbował do mnie dobudować. Zobaczycie, czy ja to ugram bez tego, bez beda. No chyba, że teraz się w Janie Pawle. Dobra. Ile? 4. Super biście. Sorry, że nie speedbridge'uję i że musicie takiego no skillsa <laughs> oglądać. Dobra, a więc... Ups. Ale no wiecie, no wiecie, no. Że jeśli chodzi o bridge'owanie, to najlepsze nie jestem. Tyle powiem. Dobra, to stary miecz. Spalić. Spalić się da. Idziemy, a teraz idziemy strącić Alkubusa 1337 do Voida. Tak samo jak ten mieczyk. Ale oczywiście przed tym muszę podostawać besy. Ja pierdzielę. Gdyby ta mapa nie była tak skonstruowana. Nie chcę fireball jumpu, bo potem nie mam jak uciec. Dobra, dla was mogę spróbować Godbridge'a. Nie powiem, że umiem Godbridge'a. No. Nie! Nie! Aha, no to tak się zakończył mój Godbridge, nie? To jest <laughs> mój Godbridge. Dobra, już taka ostatnia rundeczka. Kończę, bo jeszcze muszę się pouczyć. Może tą giereczkę bym tak wygrał, to nie? Co o tym myślisz, Coxcraft? Co o tym myślisz? Co o tym myślicie, żeby sobie takiego morskiego... Jak ten morski się tam nazywa? Gracz S. Zobacz.
Super! Jest naprawdę super. Kurde no. No i on się tu oczywiście dobridżował, zabije mnie. A nie. No, a dobra. XD. Ja przeczytałem nick morskiego, a nie mojego tutaj. Chodź, chodź, tak się ładnie tu przytuliłem. Nie! Halo? Coxcraft? Coxcraft? Dobra. Teraz chyba git. Co ma? <laughs> Już się bałem, że on ma tego ironowego. A? Cięcie. Kurde, gdyby nie miał tego pancerza, to bym tego przefasonił i chyba miał jeszcze Iron Miecza. Chyba nie widziałem tego przez tego świetnego tekstów paka. Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź tu. No nie, nie blokuj mnie! Teraz! No nie, dobra. Zabijcie. No, zielony nie ma beda, zarobiście. Ale gdzie on jest? Dobra, nie ma na to czasu, szybko, szybko. To jest niemożliwe, żeby on uciekł. On gra na Wojda. No. Za to, że mi beda zniszczyłeś. Kurde, no nie wiem, czy to skończy. Kogo tam mamy? Co to? Skoczył? Skoczył. Nie, nie idź tu, chłopie. Nie ma ciekawszy, dobra. Naura. Skoczę. Zajebiście. Ale miała beda. To nie zajebiście. Dobra. Skoczę. Ech, dobra. Co ja robię tu? Dobra. Jeszcze twoje boli. Idzie to? Nie, to jeszcze sobie coś może kupię. Czy jest zielony? Strona przodu. Nigdy niczego. O, jeszcze refę skupię. Dobra, refik. Idzie to? Dobra.
<laughs> Gruszka. Dobra. Kurde, no co na tym kokskrafcie? A do... No dobra, nie będę już tego komentował. Nie! Serio? Musiałeś umrzeć? W sumie... Nie wiem, mogę tu wstawić bloki? Dobra. Zabijcie. Nie mam już czasu na niszczenie tego, ale muszę uciekać. Dobra. Jemka, proszę, proszę. Nie, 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 nie hitaj! Nie! Ale to zwarzywiłem. I tym akcentem kończymy ten filmik. Oczywiście jutro rozdaję PSTK, więc ten, kto jeszcze raz bierze udział w konkursie, zapraszam, żeby coś napisał. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia i nara!